Witam Państwa z Domu Polskiego i zapraszam na nadchodzące imprezy. W niedzielę trzeciego listopada odbędzie się koncert i występ zespołu Jedliniok z Wrocławia. Podczas tego koncertu wystąpi również nasz zespół Polanie. Przypominam, niedziela trzeciego listopada, godzina siedemnasta. W kinie Globe w dniach od piętnastego do siedemnastego listopada odbędzie się druga edycja Festiwalu Filmów Europejskich. Polska jest również reprezentowana. Nasz film pod tytułem osiemdziesiąt milionów. Jego projekcja odbędzie się w niedzielę siedemnastego listopada o godzinie szesnastej. Zapraszamy również na Andrzejki trzydziestego listopada. Tym razem mamy szczęście, zabawa wypada w święto Świętego Andrzeja. Bilety w cenie, w cenie pięćdziesięciu dolarów od osoby dostępne są w Domu Polskim i w punktach polonijnych. Wszelkie informacje na temat imprez odbywających się w Domu Polskim znajdziecie Państwo na naszej stronie w w w kropka dom polski kropka c a lub polish center kropka c a. Zapraszam również na naszą stronę Facebook oraz na Twitter at cent-, at Polish Center. Zapraszam i do zobaczenia.